Dobra, dołączaj. Jesteś? Jesteś. Idziemy!
Znowu to.
No bo chciałem ci pokazać fajny sekret, który odkryłem. No bo gdzieś tu.
Ja chcę być tym motylkiem.
Ale trzeba chyba, chwila. Jak chcesz wejść i kupić sobie na przykład jakąś postać, to ty potrzebujesz mieć te kropeczki, ten tłuszcz, który masz.
Ja mam dwie kropeczki. To idziemy. Gdzie to jest?
Dobra, tutaj.
Jestem za tobą. Siema.
Potrzebujemy na przykład uzbierać z 500 takich.
Próbować otworzyć. Żeby guzik tu kliknąć. Otwieraj! I... Udało nam się kliknąć guzik.
Nie kliknęliśmy guzika. Ale ty jesteś ze mną. Ty jesteś ze mną. Siema! Dlaczego my jesteśmy normalnymi postaciami? Loading.
O, guzik. Jest widzicie.
Jakaś jestem tu box.
Teta, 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 teta.
Jestem Kasia to boxy. Boxem. Dobra.
Teta.
Kolejny odcinek z Robloxa nagrywamy.
A one nagrywam kiedy kasa.
<laughs> Dlaczego ty... Ej, ty przez chwilę zrobiłaś T-poza. T-poza, że się chwilę zrobiła. T-poza, że się chwilę zrobiła. Dobra, tam jest jeden. Tam jest Kasia jeden potworek.
Czarny! To jest czarny. Filip! Tutaj są dwa.
Dobra, ale Kasia, ty potrzebujesz klikać w dobrym momencie na złotym. Na złotym lub na szarym możesz kliknąć. Na innym to zrobisz hałas i przyjdzie tu potwór.
Zrobiłaś?
Nie.
A! A! Uciekaj! Uciekaj! To jest potwór! Potwór do mnie przyszedł. Mam 13 kaset. Potwór do mnie przyszedł.
Ale to się samo napełnia.
To się napełnia, czy... A my potrzebujemy 4 napełnić. Dobra. Dopełniam, dopełniam. Straciłem jedno serduszko. Dobra. Za zrobienie tego dostajesz te olejki. Za zrobienie tego dostajesz olejki. Dobra. Zrobiłaś to teraz. Już to zrobiłaś. Dobra. Ja mam, Kasia, dwa serduszka, ty masz trzy. Ja mam dwa serduszka, ja potrzebuję sobie kupić bandaże.
Tu jest jeszcze jedno.
Ja, Kasia, zrobię to jak najszybciej. Pilnuj, powiedz, gdy przyjdzie potwór. Ja sobie wezmę jak najszybciej Pepsi wezmę. Cukierki dodają szybkość. Podczas chodzenia.
Ja tutaj zobaczę, co mogę podnieść.
Ty możesz podnosić cukierki i jakieś tam olejki. Aaa! Aaa! A, u góry! U góry jest bezpiecznie? Nie! Pomocy! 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 Uciekaj! Uciekaj! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Chodź, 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 szybko, szybko, szybko.
Szybko!
Tutaj, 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 tutaj. Bo cię zauważy. Chodź, chodź tu, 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 tu. I też mamy razem dwa serduszka. Jeżeli na mnie nałożysz, to mamy dwa serduszka. Jeżeli na mnie nałożysz myszkę, to masz dwa, to ci pokażę, ile mam serduszek. Dobra. Kasia, chodź, chodź! Chodź, bo ona tam idzie! Ona tam idzie!
Jedno serce!
Dobra, uciekamy stąd, uciekamy stąd.
Jadłam czekoladkę.
Ale czekoladka ci nic nie pomoże. Dobra, zbierz sobie jedno. To ci dodaję te. To ci dodaję! Ja Kasia sobie... Kasia, rób te automaty. Rób automaty.
Automaty, jak ja nie umiem tych automatów, ja to ciągle na nic nie dochodzę.
To Kasia, ty sobie zbieraj rzeczy i ja tutaj porobię te automaty. Ja, Kasia, już mam trzeci, jeszcze jeden tam został. Kasia, to... Znalazłem trzeciego. Znalazłem trzeciego.
Złapał cię?
Nie. Chowa się.
Gdzie ty?
Chowa się.
Ja, Kasia, właśnie widzę, jak oni tu biegają.
Ona znalazła szafę, ona nie otworzyła szafy i zginęła.
Jak... To patrz na mnie. Ja Kasia mam dwa serduszka. Dobra, dobrze, że zostało w tym samym.
A właśnie w tej szafie tutaj obok mogła się schować, to już skończyło się. Chowaj, tylko na jeden raz. I się schowała.
Ja, dobra! Jestem! Wygrałem! Udało mi się! Floor 2 będę miał. Teraz sklepik się tu otworzy. I tutaj się sklepik otwiera. Widziałaś to?
Kulki jakieś fajne. A ten zegar to jest zegar naprawdę, można zatrzymać co tam.
Nie wiem, nie wiem po co jest. Ja sobie zjem te kuleczki.
Ten zegarek.
Ale kupiłem!
Zegarek.
Kupiłem ten zegar. Kupiłem ten zegar. O! On jest tylko potrzebny, gdy cię zacznie gonić potwór, to możesz kliknąć i on cię przestanie gonić na 5 minut. Przez 5 minut cię nie będzie wtedy widział.
Dalej to robisz?
Właśnie, że chciałam screena sobie zrobić tego, ale ja zbieram, Kasia, kasety. Za kasety można kupywać.
Ustaw się w jakimś pomieszczeniu, to ja ci zrobię zdjątko.
Screenshota właśnie. Właśnie ja bym to wysłał sobie na YouTube.
Jest to pudełko z tym olejem.
Dobra.
Jest to pudełko z olejem. Ale.
Ja Kasia zjadłem Tokomogo. Co to jest?
Nie wiem, kable jakieś. Ona tu jest. Zrobię screena.
Aaaa! Dobra, przestała mnie gonić. Ale oni tam chronią. Czy ja nie potrzebuję czasem obejść od tyłu tego? Ona poszła na drugą stronę, a tutaj jest automat. To jest automat. Automat, automat.
No.
A ty możesz patrzeć, gdzie są te potwory? A ty, Kasia, możesz widzieć, gdzie są te potwory?
Co? No, Mogę widzieć, gdzie są te potwory.
To mów, gdzie są te potwory.
I mnie ten czarny powiem, że
Jest przy mnie?
nie, ale jest niedaleko i on łazi tam w tym pokoju tam za tym obrazkiem. Teraz poszedł tam gdzieś, poszedł tam gdzieś i już go zgubiłam. Zgubiłam go! Ewidentnie go już.
To mów, gdzie one się rusza. Albo że ustaw telefon, żebym mógł widzieć. Lub możesz mi mówić, gdzie ona idzie, lub postaw telefon na kamerkę. Dobra, dobrze mi idzie na razie. Co nie, dobrze mi idzie. Na razie mam...
Nie widzę go nigdzie na razie.
Plasterek mam! Plasterek ulecza! Mam 3 serduszka. Kasia, czy ty zawsze musisz się wywalić na samym początku odcinka? A! Goni, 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 goni.
Chciałem ci powiedzieć, że on jest za...
Goni, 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 goni. Lecę. Uciekłem chyba, nie. Uciekłem chyba.
Nie, nie wiem,
A! Mi się pomyliło! Ja myślałam, że to jakaś butla, a to potwór się zmienił w tą butlę. Potwór to była butla. Ona tam chodzi przez cały czas.
ale nie musisz aż tak krzyczeć.
Potrzebuję go od tyłu zacząć.
Ja jestem słyszę całe miasto.
Potrzebuję go... On sobie zrobił tu taką arenę. On sobie zrobił tu arenę! Te kable to była arena! Będę miał już 3 zaliczone. Jeszcze tylko jedna będzie mi potrzebna gdzieś.
Jeszcze!
Jeszcze dwa ci coś tutaj pokazuję, że dwa ci zostały. Uważaj na te kable. Kable.
Kable mnie mogą złapać. A gdzie jest ostatni? Czy ty widzisz, gdzie one są? Jest obok jednego potwora chyba.
Jeden jest za tobą. Ten tam
Gdzieś za mną? Na pewno gdzieś za mną? Bo jest przede mną właśnie. Jest właśnie trzy, jest właśnie trzy.
Lecą.
Jest właśnie przede mną.
Innej kolei się spada.
Jest taki problem, że jest właśnie przede mną.
Idzie się do jakiegoś tam pokoju i już.
On tam. Właśnie, że widzę tego czarnego. Ty nie musisz mi mówić o tym czarnym. Ja go widzę.
Kasia, od tego mnie, ja byłam tam u siebie zamknięta i non stop słyszę tą piosenkę i już mnie głowa boli. Nie mogłam wytrzymać.
A! Nie.
Nie chcę jechać do sklepu. Nie chcę jechać, mnie na
Dawaj, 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 dawaj. Udało mi się, przechodzę. Poziom drugi. Kasia.
Tak.
Przechodzę poziom drugi. Szybko. Szybciej. Szybciej. Nie! Żem przez przypadek. Żem przez przypadek weszedł.
Co innego.
No, gramy w co innego, bo ja żem przez przypadek weszedł na złe pole. Żem przez przypadek weszedł na złe pole i żem zginął. Ej, gramy w FNF-a.
Aha.
Friday Night Funkin'.
Nie.
To było.
No, dobra, przeleci się trochę, a nie to siedzisz.
Wszystkie serwery są zajęte, wow. Wchodzę już, wchodzę, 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 wchodzę. Wchodzę na serwer. Dołączaj. To ja sobie, Kasia, najszybciej zrobię coś. Ja sobie, Kasia, jak najszybciej zmienię guziczki.
Bolek, dalek.
Worek i worek.
Bolek i Bolek. Bolek i Bolek, który nie umie nic.
Ja umiem! Ej, nie wyzywaj mnie za to, że nic nie umiem. Przecież ja wszystko umiem.
Ale jednego nie umiem.
Czego nie umiem?
Jednego nie umiem? Tego? Nie wiesz, co wiem. Co...
Safe. Tutaj jestem, tutaj. Tutaj, tutaj. Dobra, idziemy.
Mogę ja widzieć.
To jest Kasia piosenka o Baldim. To jest Kasia piosenka Baldi.
Wybieram też. Mapka.
Mapkę wybierz jakąkolwiek. No i tak się będzie losować.
To, czarną. To, to.
Piracy. Bo to jest to, jeju. Nie, to jest, Kasia, zbyt ciężkie.